Szczęść Boże, dzień dobry. Dla mnie zaskakujące są czasem poruszenia, jakie daje mi Pan Bóg danego dnia, kiedy pochylam się nad Jego Słowem, albo bardziej kiedy pozwalam, żeby to Słowo gdzieś ze środka wypłynęło, dotknęło mojej świadomości, mojego serca. Dzisiaj spotkałem się z Anną, która wyraża swój żal, swoje serce wylewa przed Bogiem, w swoim bólu, jak tam jest powiedziane, w nadmiarze swojego bólu. Ale wyraża to w sposób, który dla Żydów był taki może dziwny, trudny do przyjęcia, mianowicie, że no właśnie, ona mówi, ale tylko w cichości swojego serca, że usta się poruszają, a zupełnie nie słychać dźwięków. Takie mówienie milczące, dlatego Heli jej zwraca uwagę, myśli, że jest pijana. A ona mówi w nadmiarze swojego smutku i swojego żalu, po stracie swojej płodności tak naprawdę. To jest taka pierwsza rzecz, która mnie jakoś zatrzymała. Ten nadmiar, to słowo nadmiar, które tam jest. I to, że ona w jakiś sposób milczy, modli się, ale milcząc na zewnątrz. Ponieważ w Ewangelii spotykam Jezusa, który wyrzuca złego ducha, albo to bardziej zły duch do niego jakby przychodzi, ponieważ to, co nieświęte, nie może być wobec świętego, więc ten sam duch się ujawnia przed Jezusem, wobec Jezusa i on przychodzi tam właśnie krzycząc i mówiąc, że wie, kim jest Jezus. Jezus mówi mu: milcz, zamilcz, a tak naprawdę w oryginale, co znaczy w sumie to samo, mówi: włóż sobie kaganiec. Włóż sobie kaganiec, wyjdź z niego. Włóż sobie kaganiec, <clears throat> każe mu milczeć, każe mu zamknąć się. I mamy Annę, której modlitwa jest taka milcząca i demona, który też w nadmiarze czegoś tam w sobie próbuje mówić i Pan Jezus zakłada mu na usta kaganiec. I tak sobie pomyślałem, że właśnie, że jakie jest moje mówienie. I czasem mówieniem można przesadzić albo niedomiarem, albo nadmiarem. Można kogoś skrzywdzić i jednym, i drugim, milcząc, nie komunikując, nie wyrażając siebie, i można też skrzywdzić przez nadmiar mówienia, przez słowa, które się pojawiają, nadmiar tych słów, często ich jakieś zabarwienie też emocjonalne. Niedomiar i nadmiar. Te dzisiejsze czytania mówią o nadmiarze przede wszystkim, ale wydaje mi się, że dotyczy to jednego i drugiego. I że mowa, święty Ignacy miał taką też, nie wiem czy obsesję, ale w każdym razie świadectwa mówią, że był bardzo uporządkowany w swoim mówieniu, że nie mówił za wiele, że bardziej słuchał niż mówił.
No właśnie, uporządkowana mowa, ale tak naprawdę uporządkowane całe ciało i cały człowiek, bo kiedy połączymy to ze świętym Jakubem, który mówi, że jeśli ktoś potrafi panować nad językiem, to jest naprawdę uporządkowanym człowiekiem i potrafi panować nad wszystkim, że ten mały organ potrafi uczynić wiele zła, to jakoś te teksty mi się wszystkie sklejają ze sobą i jakoś bardzo to widzę. Nadmiar i niedomiar mogą krzywdzić, mogą w jakiś sposób psuć relacje i że chodzi o drogę, która u Ignacego i duchowości ignacjańskiej jest gdzieś bardzo taka obecna i bardzo ważna, droga złotego środka, poszukiwania właśnie tego, co uporządkowane, <clears throat> a w związku z tym też pełne miłości, bo tam, gdzie jest uporządkowanie, tam jest też miłość. Pan Bóg przecież stwarza świat i robi przestrzeń do życia i do miłości przez porządkowanie tej rzeczywistości, porządkowanie pierwotnego chaosu. I tak sobie myślę, że rzeczywiście czasem potrzebuję nałożyć na siebie kaganiec. Nie tylko na słowa, może czasem na uczucia, które nie wszystkie muszą być jakoś wyrażone, czy na inne jakieś moje działania, gesty, myśli. Na to wszystko, kim jestem, co mnie stanowi i co chcę wyrazić na zewnątrz. Na niektóre z tych rzeczy potrzeba nałożyć kaganiec. I może to jest jakaś forma też nawrócenia, że wtedy to, kim jestem, jaki się staję, staje się uporządkowane, a więc bardziej kochające, robiące przestrzeń, nie tylko we mnie samym, ale też przestrzeń w innych ludziach i wobec tych ludzi. Wszystkiego dobrego, pięknego dnia z Bogiem.